Hej, cześć wszystkim!
Siemanko!
Słuchajcie, dzisiaj wracamy sobie do świata LEGO i tak, pokażemy wam trzy, no dość małe zestawy, ale z najnowszej serii Hidden Side.
Tak.
I tak, słuchajcie, pierwszy z nich to jest Laboratorium Duchów JB. Takie pudełeczko. Następnie mamy tutaj, słuchajcie, wrak łodzi rybackiej. To już nieco większe. I Adam, tam po twojej stronie, pamiętasz, jaka była...
Tajemnicze cmentarzysko.
Tak jest.
Pink.
Te opakowania z Hidden Side trochę się różnią od pozostałych linii klocków LEGO, bo mamy tak.
Bo połowa jest z normalnego świata, a reszta,
Tak, a połowa z tego duchowego jakiegoś, co nie? 1/3 opakowania właśnie informuje nas, że jest aplikacja też do ściągnięcia.
którą ściągnęliśmy,
Tak, ściągnęliśmy ją na tablet, może też na telefony.
na dwa tablety.
W sumie mamy na dwóch tabletach, to wam pokażemy później, jak już opiszemy wam całe zestawy. Generalnie nie ma tutaj pokazanych specjalnie takich elementów zabawowych. Tutaj jest tylko coś, jakiś kołowrotek z tej jednej strony.
W sumie to nic się nie porusza, tylko właśnie ten kołowrotek.
Tak. O, tutaj od góry możecie zobaczyć, że mamy tak, malutkiego pieska Spencera.
Taki duch mały,
Coś takiego, prawda? Jack to jest główny bohater. Zdaje się, że on jest youtuberem w ogóle. JB, Mr. Elton i doktor...
co ma ducha w sobie.
Dokładnie, on ma chyba dwie buźki, tak jak tutaj jest. I doktor Drewell. To ja nie wiem, on jest chyba tylko w aplikacji. Nie wiem, to będziemy musieli zobaczyć, jak to wygląda. I to jest ten pierwszy, najmniejszy zestaw. Później, który mówiliśmy, tutaj mamy wrak łodzi rybackiej.
Ten.
Opakowanie jest bardzo podobne do tamtego. I z tyłu mamy informację...
To jest bardzo fajny krokodyl za to.
Tak, czytałem, to jest aligator, słuchajcie, albinos.
Albinos.
Tak. Tutaj mamy...
Że można rozdzielić na dwie części? Tak.
Tak, i później na takim klifie, jak gdyby to...
Na wysepkę taką.
No, jest taka wysepka, taki klif, osadzić to, że niby się rozbił, a tutaj właśnie, czy jak ta dziewczyna się nazywa? Parker i Jack płyną sobie kajakiem i tam robią zdjęcia i szukają duchów właśnie w tej części.
Żeby zlikwidować.
Tak, i z minifigurek to jest tak samo jak tam. Taka sama figurka Spencera, pieska, jest Jack, nowa postać Parker, później jest Jonas Junior i kapitan Jonas.
Tak? Który ma tak jakby drugą buźkę
Jakaś taka... Tak, i to jakiś duch ośmiornica z mackami w niego wstąpił.
z mackami.
I tutaj jest chyba tak, to jest chyba kapitan Archibald.
Chyba ten.
I ostatni zestaw, jeszcze ostatnie opakowanie.
I to już cmentarzysko.
Cmentarzysko, nie, tajemnicze cmentarzysko. Opakowanie z przodu wygląda w ten sposób. Tutaj Parker.
A jest statuetka fajna.
Tak, to jest taka rzeźba, jakaś taka rzeźba, nagrobek taki.
To rzeźba.
I z drugiej strony możemy zobaczyć, że tutaj jest Spencer, jest, jak ten gość się nazywa? Czekajcie, figurki mamy Spencer, Parker, Jack, Mr. Branson, Szkielet i Mamali, tak.
A druga buźka.
I Mr.
A i klucz.
Branson.
Ten szkielet ma.
Tutaj, że drzewo porusza tymi gałęziami, jak łapami i że ta rzeźba jest obracana i tam jakieś zmieniają się kolory.
Kolorki są.
To prawdopodobnie coś do aplikacji.
I to tyle.
I tak naprawdę z opakowań to tyle. Także przejdźmy może teraz, słuchajcie, do gotowych zestawów. Okej, i mamy. Słuchajcie, czyli tak. Kogo my tu mamy jeszcze raz z minifigurek? Jest oczywiście Jack.
<laughs> Jack.
On ma taką bardzo fajną, słuchajcie, może wezmę.
Oj. <laughs>
Ma bardzo fajną główkę, nie, przepraszam, nie główkę, tylko czapkę razem z kapturem.
Tylko czapę.
Oczywiście telefon i dwie buźki, tak?
Tak.
Jedna mega uśmiechnięta, a druga taka zła.
Druga zła.
Taki krzyżyk, jakby miał tam jakąś ranę. Tutaj jeszcze taki malutki Spencer, zobaczcie.
Spencer.
Taki duchowy piesek, malutki.
Piesek.
I teraz tak, następnie mamy JB.
JB.
Co tu, Adaś, jesteś w stanie?
Też z telefonem.
Tak, taki fioletowy telefon.
Ale jakie ma okulary. <laughs> Tak.
To razem z główką, co nie? Jak można odczepić?
Z włosami.
Można. A buźka jest druga jeszcze, czy...
Tak. W ogóle brudna i jakaś zła.
Straszliwie brudna, no. A tutaj ona ma Frankensteina na tym?
Tak, <laughs> taka buźka.
Super. Mhm. I niebieskie takie rękawiczki. Następnie jest Mr. Elton. Tutaj możecie, Adaś, ty go wyciągniesz, ok.
Tu go mamy. A.
I tak, są dwie wersje. Jedna to jest normalny Mr. Elton z brązowymi głowami, natomiast druga to jest duch, który chyba w niego wstąpił, jakoś tak.
I duch. W ogóle on ma włosy Kaja, tylko inny kolor.
Ale buźka ta zła jest straszliwa, ja cię kręcę.
Tu.
Był Mr. Elton i tak naprawdę z minifigurek to wszystko.
Przechodząc teraz do samego zestawu.
Zobaczcie.
Tadam.
Wygląda w ten sposób. Od lewej strony, co my tutaj mamy?
<laughs> Słoje? Co to jest?
Jakieś takie trzy słoiki z trzema różnymi cieczami.
Płynami.
Różne płyny, tam wydaje się, jakby bulgotały w środku.
Miksturka. W ogóle pierwszy raz mamy takiego klocka, co nie?
Zobaczcie, bardzo ciekawy klocek z miksturą. Widać, że to jakaś trucizna jest albo coś takiego.
Albo esencja ducha.
Esencja z ducha, tak samo chciałem właśnie powiedzieć. Kawałek niżej jest pizza, drukarka.
Pizza. To chyba pierwszy raz mamy taki klocek.
Tak, mamy drukarkę 3D, z tym, że co oni tutaj wydrukowali?
Ja myślałem, że to w ogóle jakiś guzik, czy co to?
Ale ma dziurkę w środku, trochę jak pojemnik na papier toaletowy od góry, tylko taki niepełny. Może będą musieli dodrukować resztę. Dalej jest komputer, cały tutaj ekran.
Klawiatura taka jest odstająca.
Tak, można sobie podsunąć. Tu jest miejsce, żeby ludek właśnie stanął. Jakiś taki klucz.
I aparat.
Dalej mamy od razu przejście. Jest taka kabina.
Wysysająca duchy.
Jak gdyby wsadza się tam gościa, który został opętany przez duchy i można tego ducha stamtąd wyssać, bo zresztą jest taki kabelek, tutaj widać tak jakby ta esencja stamtąd wypływała i wszystko trafiało tutaj na sam koniec.
Takie więzienie w ogóle dla duchów.
Jakiś taki jak w Pogromcach Duchów.
Tak, z tyłu mamy jeszcze taką tabliczkę. To jest taka duża naklejka i tutaj mamy pokazany jakiś taki przekrój gościa.
Że coś chyba go zaraziło i to umrze od tego ducha lub coś.
Może być, że to jest poważna sprawa na pewno. I na górze drabina, można wejść na górę, z tym, że nie ma tutaj za bardzo po co, chyba tylko po to, żeby ewentualnie zreperować jakąś część, jakby się zepsuła. A to, że tutaj się odkręca i są różne kolory, to jest do gry na tablecie, to wam za chwilkę pokażemy.
To do gry.
I tak naprawdę z tego zestawu to jest wszystko. I teraz sobie weźmy, który wrak.
To i...
Po kolei tak samo jak wcześniej od minifigurek zacznijmy. Więc tak, jest oczywiście malutki Spencer, Jack, chyba buźki są dokładnie te same.
Nie, to jest przestraszona.
Tu jest inna. Tutaj jest mega przestraszona.
I bez mega uśmiechu.
I taka,
Następnie Parker, Jonas Junior, Kapitan Jonas i... Aha, to w aplikacji.
Natomiast sam zestaw. Tak, najważniejszym elementem jest oczywiście statek.
Wrak.
Ma tam kilka takich, zobaczcie, na szybach pęknięć i tak dalej.
Rozbić?
Fajnie, że jest też naklejka z nazwą statku, to jest Maria.
Maria.
Tu możecie się przyjrzeć w koło, jak to wygląda. Na górze mamy skrzyneczkę z tymi dwie rybki i chyba to będą...
Szczypce... A nie, to krewetki.
Tak, a krewetka oczywiście, bo tutaj na górze jest w sumie naklejka, to możecie zauważyć. I generalnie tutaj jest miejsce do sterowania, tak jak w każdym statku.
Do sterowania.
Chyba tutaj nic specjalnie z takich po bokach, tak, takie bojki.
Koła ratunkowe.
Ciekawą rzeczą jest to, że można go odłączyć w ten sposób i później wczepić go tutaj.
Na pół.
Może od razu możemy wczepić. Zobaczcie, możemy na przykład w ten sposób. Rozbił się na klifie i ci tutaj przepływa... Może nie, akurat nie ten, bo to jest Junior, on gdzieś tutaj niech stoi.
Pa. <laughs>
Tylko z tym, że on się w ducha nie zamienił. Ten się zamienił w ducha. Generalnie tak to wygląda. I tutaj Parker i... jak on był? Jack przepływają gdzieś obok, dokładnie tak jak tutaj na opakowaniu.
A.
I ich tutaj obserwują, zobaczcie.
A dlaczego w ogóle tu mają jedno wiosło?
Jedno im wystarczy. Tak o, z jednej, z drugiej strony. I tutaj, słuchajcie, na samym środku mamy jeszcze taki kamień, możemy go otworzyć i wyskakuje nam taka straszliwa paszcza.
I to jest paszcza.
Dobra, czy Adaś w tym zestawie jeszcze... Tak, jeszcze nie powiedzieliśmy o aligatorze albinosie, możecie się jemu tutaj przyjrzeć. Oczywiście, jak zawsze, nie pasuje ten niebieski klocek od spodu, no ale do tego już w LEGO trzeba się przyzwyczaić. Paszcza, wszystko elegancko.
Czerwone oczy w ogóle?
Tak, nie kojarzę innego zestawu z takim aligatorem, ale jeśli kojarzycie wy, to koniecznie napiszcie w komentarzach, bo jestem ciekaw, czy to jest zupełna nowość, czy też nie. To odsuwamy i ja już sięgam po następny, ostatni zestaw, czyli tajemnicze cmentarzysko.
Zobaczcie. Z minifigurek w tym zestawie, tak jak mówiliśmy, jest oczywiście malutki Spencer, Jack, Parker, Johna...
Ting.
Nie, to nie to.
<laughs>
Co ja czytam? Nie to. Spencer, Parker, Jack, Mr. Branson.
I szkielet.
Tutaj. I szkielet, którego wsadziliśmy tutaj do środka, leży tam wraz z kluczem. Ten klucz tak naprawdę nie do końca wiadomo, czy on jest tutaj do bramy całego cmentarza, czy też tutaj w tej części do drzwi, bo tu jak gdyby zamek nie działa, ale jest miejsce, że ten klucz idealnie wchodzi.
Do drzwi.
Także najprawdopodobniej tutaj. I tutaj tak, słuchajcie, chyba od prawej lepiej zacząć, bo mamy wielkie drzewo, którym możemy tak, tutaj jak zobaczycie z tej kamery, możemy poruszać nim trochę i on jeszcze się tak rusza trochę lewo, prawo. Tam jest ograniczony przez klocki, ale generalnie wygląda ciekawie.
O!
Jak wejdziemy do środka, tutaj, tam możecie zerknąć, że mamy taki kranik, z którego, ja nie wiem, czy to z niego cieknie woda, chyba cieknie woda, a obok jest kosz na śmieci w zielonym kolorze i tam w środku, słuchajcie, jest kilof i taka szara łopata.
<laughs> Z wodą. Ciekła woda. Miotła.
Czy tam jeszcze, tak się przyjrzę, pod spodem mamy dwie butelki, czy też puszki, jedna czerwona, druga zielona.
Jakieś butelki.
I tak, tutaj widać trochę to drzewo tak obrosło, generalnie całość. Tutaj też jakieś krzaki. I mamy
Nagrobek.
pierwszy nagrobek, możemy zajrzeć do środka i od razu pojawia się taki, widać czerwony znaczek.
Czerwony.
On jest prawdopodobnie służy coś tam w samej grze.
Do gry.
Tutaj pokazywaliśmy już ten grób, ale możemy go otworzyć raz jeszcze. Tam w środku nie ma nic, tylko też jest czerwony element i miejsce możemy tam kogoś pochować.
I szkielet.
Zarośnięty ten. Czy tutaj na tym nagrobku coś jest napisane? Nie, nie można się rozczytać. Dalej, jak przesunę sobie Mr. Bransona, to mamy właśnie tą rzeźbę.
Którą można obkręcać.
Tak, możemy ją obkręcić i tam są trzy różne kolory, plus taki zwyczajny właśnie nagrobkowy szary. I to też służy do gry w tej aplikacji. Tutaj mamy Spencera, dziewczynę, Parker i tak naprawdę tyle, bramę, która otwiera się tutaj normalnie.
I bramę. <laughs>
I jak graliśmy, to ona też służy w grze tam do... Trzeba ją chyba naładować jakąś mocą, coś takiego. No i z tyłu generalnie zestaw wygląda w ten sposób.
Ale pierwszy raz miałem w ogóle takie klocki. Bram.
Mieliśmy jakieś inne faktycznie, ale takich z takimi kolcami na górze jeszcze nie. No i dobra,
Jeszcze aplikacja.
to tyle samych zestawów. Teraz wam pokażemy, jak działa ta aplikacja. I okej, słuchajcie, wszystko już mamy przygotowane, także możemy uruchomić aplikację Hidden Side i trafiamy do lobby.
I są dwa tryby. Być łowcą i być duchem.
Tak, jak wybierzemy sobie łowcę, to tutaj mamy te różne zestawy. Ocal Newberry. Możemy wybrać te, które mamy, przykładowo, czekaj, cmentarz, Laboratorium Duchów, bo tutaj mamy z tej strony.
Okej. Graj.
Tak, i tutaj jest wymagany do tego zestaw. I teraz tak, czy udało Ci się już złożyć? Tak jest.
Tak.
To może ty pierwsze.
I tak. Ja pierwszy? Graj wyłącznie przy dobrym oświetleniu, graj na czystej, płaskiej, ok. Myślę, że tutaj będzie w miarę dobrze.
Dobrze. Zeskanuj.
Na początek dopasujmy widoczny na ekranie kontur kształt. Ok, jasne.
O i jest.
Szybciutko wykrył.
<laughs> Ale jak... Wow! Jak to wygląda!
Ok, już.
Masz ducha. Ojej.
Co to się dzieje? Jak widzicie, ok, pozbądź się mroku.
Dobrze.
Zdaje się, że tutaj w tym trybie...
<laughs> Przekręć. Oj.
Czekaj, musimy wcisnąć jasne. Ok, zmień kolory. Adaś, jakbyś mógł zmienić... Czekaj, jasne.
Jasne, ale...
Ma być żółty, no to prawie jest.
Żółty. Tam.
Jeszcze troszkę chyba. Czy ja muszę... A, ja muszę w niego strzelić. I teraz, żeby znaleźć mrok, co ja mam zrobić?
Musisz otaczać.
A, okej. Mrok znaleziony. Wszystkie skupiska mroku odkryte. Zmień kolor koła. Dobra.
Ale tu trzeba zeskanować.
To czekaj, czekaj. Aha, i tu muszę trafić.
Musisz teraz.
Dobra.
O.
Okej, trochę końców wypadły. Nie wiem, czy ja je muszę zbierać, czy one same.
Nie, to same.
Stuknij czerwony teraz.
Czerwony, czekaj. Czerwony, taki różowy bardziej.
Dobra, ale to jak gdyby zaliczyło. Gdzieś tu był gościu, jest.
O, tu. Okej.
Już wszystkie skupiska, teraz ostatni raz.
Zeskanuj.
Pyk. Jest. Mała prośba, weź przestaw kolor. Okej, kolorowe cudo na niebieski. To już chyba ostatni raz.
No. Ojej.
Jaki szczur wyleciał.
Tego mam.
Okej, tutaj jest. Na Jacka kazał mi wskazać.
Skanuj.
I co, wyskoczy z niego duch jakiś, czy... Jak ja mam to trafić?
W sam środek musisz i nie może być na tym.
Dobra, widzę. Jasne.
Zeskanuj.
To czekaj, jasne.
Jasne.
Okej, musimy gościa tu postawić, ale u nas już stoi, u nas już stoi.
Nie skanuj, on jest.
Stukaj. Analizowanie. Uwaga, wykryto. Czekaj, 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 czekaj. Czy ten duch gdzieś uciekł? Wiekowy Gary. Wiekowy Aigary. Trzeba go załatwić.
Dawaj. Nie, nie, musisz tego.
Ups, ups. Czekaj, czekaj, czekaj. Złapane duchy. Komórka przegrzana. Okej.
Musisz tego strzelać.
Tak, bo on rzuca takimi kulkami gazu i to jakoś trzeba zestrzelić i w międzyczasie w niego strzelać.
Strzelić.
Czekaj, tu musimy się naładować broń.
Tu.
Dobra.
Czekaj, bo lecą. Kulki.
Widzę, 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 widzę. Pyk, pyk.
Piu, piu, piu.
Dobra, jest.
Wow.
Jejku, ile tego jest. No to już końcówka.
On będzie...
Cześć, żebym nie przegrzał. I teraz. To już go wykończę. Jest.
Jest. Czekaj, zeskanuj potkę.
Udało ci się, dzieciaku. Czy tutaj na razie nie mogę? Nie, to już mi wyszło.
Aha, to nie. Okej.
Okej, zdobyliśmy jakieś punkty. Teraz możemy wyjść do menu. Czekaj, czy my tu mamy...
Tu co jest? Kolekcja.
Okej, jak włączymy kolekcję, to tutaj dostaliśmy... Bo z Adamem wcześniej przed nagraniem tego odcinka zagraliśmy chyba 3 razy.
Zagraliśmy sobie.
Udało nam się odblokować kilku. Jak pan Müller. Tutaj jeszcze był gościu szurnięty Tomas.
I ten gostek to jest wiekowy Gary i on już...
To go ulepszymy.
Mamy tyle? Mamy.
Mamy. <laughs>
Okej, to już zeszło. W porządku. Także to był tryb łowcy. Jeszcze mogę... Czekaj, jeszcze raz, tylko teraz sobie weź może na statku.
Jeszcze raz. Łódź.
Tak jest. Krewetkowa łajba. To tym razem ty to spróbuj.
A to co to jest to? Ta szabla. O co?
Nie wiem, nie wiem. Może to teraz o to właśnie będzie chodzić. Czekaj, zaraz zobaczymy. To wszystko jest. Tak.
A, musisz łódkę poskładać.
To zaraz, zaraz, zaraz. Czyli tak, muszę to rozłożyć.
To przesuniemy.
Gościa może tutaj postawię. Czekaj, czekaj, bo już tu paluchami zniszczyłem coś. Nie, jest w porządku. Jest dobrze?
Jest. Ło, co jest?
Co to się dzieje? Czekaj, ja to postawię.
Trochę za blisko.
Widzę, widzę, widzę. Kawałeczek dalej postawię.
Okej. Wow.
<laughs>
Duchy. Są duchy. <laughs> Nie.
Pozbądź się mroku. Czekaj, czekaj, to ja jeszcze może tu cofnę kawałeczek.
Skanuj.
Jaki kolor?
Żółty. Okej. Były na dwie rzeczy żółte.
Zmień kolor, czekaj, czekaj, jeszcze raz obkręcę.
Który?
Któryś miał być na pewno czerwony.
Ej, ja jeszcze raz żółty zeskanowałem, lol.
No to nie, to jest czerwony i niebieski.
A, tu skanuj.
A tutaj co to jest?
O.
Co to za gościu?
Nie wiem. Jakiś... Jak on był?
Szurnięty? Tomas?
Nie. A, zapomniałem. Czekaj, spróbuję go zastrzelić. Hej.
Musisz uważać, żeby nie przegrzać. Tam gdzieś, tam tak zaczyna mrygać, że jest... Jaki rekin tam pływa.
A nie, powinien być krokodyl. A jest.
Aligator też jest, no, na plaży.
Tu.
Zginął?
Nie.
A, on się ukrywa. I tylko później chyba musisz... Ty, a jak ja mogę teraz obkręcać ten statek?
Tak. I to zmienia całkowicie kamerę. O nie!
A nie, widzisz?
Ej.
Wyskoczył, ale jaja.
Nie!
Co się dzieje?
Próbuję mnie chyba zjeść.
Ups.
Gdzie on jest? O tu! No tak!
<laughs>
Ile on ma HP? Tak, tak, tak. Mamy cię. To jakiś nowy.
Duch złapany Alice. Alicja. Jaki, jaki?
Skanuj. Wow. A. Tu i jeszcze gdzieś?
Tu z prawej strony, gdzieś na górze. Skrzynia.
Okej. Jeszcze coś?
Do góry.
Okej, skanuj. No.
O, szabla.
O, jest szabla.
Spoko. Okej, skanuj.
Czyli co to da?
Wow. A wiesz, że nie wiem.
Zepsuło statek, czy...
Wow.
Kapitan Archibald. To jest ten, co jest tutaj na opakowaniu.
No. Wow.
Akurat na tamtym.
Okej. Gdzie? Gdzie ty idziesz?
Za tobą? Za nim leci?
No, statek cały.
Ty, to jest walka z bossem teraz. Czyli nie możesz przegrzewać broni. Lepiej, wiesz co, mniej pocisków. Tak. Razy 6, razy 8 jakiś combo dostajesz.
A tak?
Ty, on ma prawie całe życie jeszcze. Ulala. To może być trudne.
No. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
To coś pomaga? Nie bardzo.
Tu, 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 tu. Okej.
Nie ma żadnej mocy dodatkowej?
Nie. On najwyżej będzie miał.
To niedobrze.
Już mi nie... Połowa... Wow!
On jeszcze znika do tego.
No. O nie, atakuje mnie z bliska!
Spróbuję przekręcić jakąś moc.
O nie!
Czekaj. Na żółty.
Nie, nie uda nam się, niestety.
A czemu ty mu zabierasz tylko po dwa?
Bo z bliska tak mało HP.
A w głowę?
Nie da się, on z kamerą.
A, on razem z tym.
Bateria.
Kapitan...
Nie.
Faktycznie.
Nie udało się.
Koniec gry, bateria rozładowana. <laughs> Krewetkowa łajba, wyniki. A, czyli jakoś lepiej trzeba się przygotować. Może lepszych tych. Tam ulepszyć tego ducha swojego wcześniej.
Nie, tego, broń. Atak.
Albo broń. Dobra, także słuchajcie, to był tryb łowcy.
Wow. Zbierz?
A, panu Müllerowi mogłeś coś dodać?
Co to?
Zobaczmy tutaj.
Co to jeszcze jest? Kolekcja.
A tutaj jeszcze coś mamy.
Ej.
Zaraz, a to jest ten nowy...
Nowy.
To możesz go wrzucić tam. Alice. To najwyżej nim zagramy w tym drugim trybie, gdzie się gra na duchy. I tu jeszcze w lewym górnym rogu subskrypcje, bo tutaj jesteśmy youtuberem w grze i zdobywamy subskrybentów, jak właśnie, nie wiem, czy namierzymy coraz większą liczbę duchów i tak dalej.
Subskrypcja. Czekaj, warsztat?
Tu chyba nic nie mamy.
Aha, zebrano i tu ulepszenia.
Okej, to już będzie nasze trzecie losowe ulepszenie. I co to jest?
I co?
Obrażenia, czyli większe obrażenia będziemy zadawać. Użyj mroku, aby otrzymać losowe ulepszenie. Aha, dobra, to już nie mamy tego więcej.
Dobra, drugi tryb to są duchy i może ty, Wojtek, zagraj. Łatwy cmentarz.
Dobra. Tak, tutaj mamy, już przeszliśmy wprawdzie jedną planszę, ale teraz tak. Mamy cmentarz, drużyna duchów. Tutaj są wszystkie duchy, które wybraliśmy wcześniej jako skład naszej drużyny. I tak, słuchajcie, tutaj gra polega na tym, że musimy, grając duchem, musimy napełnić, tutaj na samej górze mamy poziom mroku.
Poziom mroku.
Zaraz wam pokażę, jak to działa. Ok, mamy tutaj przykładowo to drzewko i możemy w nie strzelać.
Tu
Okej, tutaj parę razy, okej.
musisz się zmienić, bo cię wyłapał.
Tak, i teraz jakiś youtuber mnie tam wyłapał na górze. Muszę szybko zmienić kolor, bo tutaj na górze widzicie, że on wyłapuje tylko i wyłącznie te niebieskie duchy.
Ten kolor, co
Także ja byłem niebieski, to byłem zagrożony. Teraz zmieniłem się i mogę strzelać spokojnie zaraz.
masz mocy.
Tutaj mam moc.
Nie masz strzałów.
Zabrakło mroku, zaraz, zaraz. A, na górze jest mrok do zdobycia, okej.
I jeszcze jakaś moc jest.
O, i tutaj. Tak jest. I tutaj jeszcze jest taki piorunek. To chyba po prostu mocniej strzela. Zaraz zobaczymy. Okej. Strzelę tym piorunem, uwaga. Trz.
Szybciej chodzisz?
Nie wiem, o co chodzi. Nie bardzo wiem, co tu się wydarzyło. Chyba.
No, szybciej chodzisz.
Tak. Mega szybko teraz biegam. Szybko się zmienię w czerwonego, żeby mnie ten telefon nie wyłapał.
I znowu masz moc.
Tak. Nabiorę to i jeszcze raz w to strzelę.
To akurat każdy ma inne moce.
A, rozdzieliłem się. Elegancko. Zaraz, zaraz. Czy ja tu mogę wejść?
Drzwi.
Nie, muszę to zniszczyć. W sensie naładować mrokiem. Już jest 56%.
Musi zmienić się.
Namierzył mnie, namierzył.
Dobra, masz.
Okej. Jeszcze zbiorę mrok. I tutaj chyba dostanę to przyspieszenie, co nie?
Wejdź w tego. No.
Dobra, i teraz mogę tym ładować.
To jego atakuje.
To czekaj, czekaj, czekaj.
Okej? I musisz się zmienić.
Zabrakło mroku, zabrakło, zabrakło. A co już tamten też? Dobra. Gdzie jest jakiś... Dobra, żółty kolor jest tutaj z tyłu.
Szybko!
No czekaj, czekaj.
Wiekowy Gary traci HP.
A, bo ja garem gram. O, teraz się zmieniłem. Dobra.
I znowu masz szybkość. W przejściu.
Aha, tylko że ja widzę, tylko ja niepotrzebnie to rzuciłem tutaj. No jeszcze kilka procent, jeszcze kilka procent.
Tu?
78.
Nie masz mroku.
Widzę, widzę, widzę.
Szybko.
Czekaj, gdzie jest kolor? To nie ten kolor.
Dobra, masz. Tu jest.
Naładuję sobie to.
I moc dawaj.
Czekaj, bo utknąłem. Tu i teraz użyję mocy. Zobacz, co to robi.
A, atakuje chyba youtubera. Albo w sumie nie.
Też właśnie nie wiem. Czekaj, okej, tutaj jest statuetka. Z tej strony mogę strzelać?
<laughs> Nie.
Nie, chyba nie.
O nie, i cię wyłapał.
To czekaj, przyspieszę się tutaj. Jeszcze parę razy strzelę. To nie ten kolor. Ups. Ja cię, wszystko jest z drugiej strony, czekaj.
Nie. Zbieraj esencję. Nie, mrok, mrok.
To mam.
Do czerwonego.
Dobra. On dalej jest niebieski i on dalej szuka.
Okej. Jączący Nathan. I okej, dawaj.
Czekaj, czemu ciągle w to samo miejsce? Jeszcze tego nie załadowałem? 97%? 100%. Ok, i teraz poziom roku stówka. Cała nasza drużyna teraz dostaje różne poziomy. Punkty.
Gratulacje.
I osiągnęliśmy wynik 200 subskrypcji. Elegancko.
Super.
Także to był duch. Czy teraz nam się...
Wchodzimy w subskrypcję, dawaj.
Możemy tutaj wejść i zebrać... Co to jest za nagroda? Jedna duża energia kapsułowa. Dobra.
Okej.
Nie bardzo wiem, co ten.
To nie klika się w to?
Chyba nie.
To dopiero gdzieś w trakcie gry, ale jeszcze zobaczmy, czy duch...
Aha.
O, odblokował nam się średni cmentarz. Natomiast wiesz, o czym jeszcze pomyślałem? Moglibyśmy odpalić łowcę i cmentarzysko.
Cmentarz.
Gdzie to jest? Tutaj. Graj. Graj, okej, to wszystko przy... Zaraz, to było tak? Czy jak to było? Tak o, tak o. To czekaj, cmentarz, cmentarz, cmentarz. Zaraz ci go tutaj...
Trochę za blisko.
Za blisko, okej, no to postawię go dalej. Tu w ogóle lampa się włączyła. Jest? Nie znajduję?
Nie.
W czym problem? Czyżby tutaj jakiś kolor?
Za.
Zamknąć bramę, myślisz? Weźmy może tutaj bardziej, przy lepszym świetle. Tutaj gdzieś.
O jest. Tylko za blisko. Mgła. Ojej. Jakie fajne ludki. Mhm.
Pozbądź się mroku.
Roku.
Zmień kolor koła. Okej, teraz daję ci ten czerwony.
To, czekaj, skanuję to. O, klucz.
O, zdobyłeś też. Spoko.
Jasne. Teraz znowu chyba będzie boss. O nie! Jakaś wiedźma!
To jest wiedźma z tego opakowania.
Staruszka.
Mamali.
Okej. Może ty spróbuj teraz bossa.
A właśnie, bo ja jeszcze nie miałem okazji walczyć z bossem.
Szczerze. Strzelaj!
Mamali po 11 dostaje strzały, czekaj, żebym nie przesadził.
Ale te trzeba niszczyć.
Raz, dwa, trzy. Mamali... O, dostałem. Ładuj się.
62%.
Ono ile ma życia? Co, masę jeszcze?
No, dawaj! Uda ci się, Wojtek. Bo kółko się zmniejsza i to jest ten.
Widzę. A, dobra, już teraz też zauważyłem to.
Musimy mieć większe obrażenia. Co to jest?
Mamy odrobinę większy niż wcześniej ty grałeś, bo ty w ogóle ty po dwa strzelałeś, nie wiem czemu.
Mam...
Czy ty miałeś jakąś...
No to z bliska, to z bliska się dwa strzela.
To słabiutko.
Teraz 3, bo teraz 11 walisz, bo mieliśmy ulepszenie, że więcej HP.
Tak.
Tylko o 1.
O kurczę, 50%, ona ma...
Mniej niż 50.
Dobra, niech się naładuje.
W sensie więcej.
To ja ją zniszczę. Tylko...
Musisz rozwalić... O, szybko.
Wiem właśnie, wiem. A, trafił mnie.
Za 6.
Gdzie on się ukrył? Dobra.
Byłaś. Coś się dzieje. O, znowu po dwa.
No, z bliska.
I to już po mnie będzie?
No, ja tak zginąłem.
A może trzeba... Ty no patrz, nie da rady. Kończy ci się bateria.
Nie.
Ty, ale mnie dopadł. <laughs> No trudno. Wyniki? Podejrzewam, że naszym widzom lepiej pójdzie. To dajcie znać, jeśli macie jakieś strategie, jak pokonać takiego bossa. No i dobra, i tutaj menu główne. Z tego, co widzieliśmy, słuchajcie, w internecie jest napisane, że LEGO planuje aktualizować dość często tą aplikację, także w przyszłości mają się pojawiać nowe misje, nowe jakieś duchy i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę, słuchajcie, to wszystko.
To wszystko.
Dajcie znać, jak wam się podobał ten dzisiejszy odcinek, czy chcielibyście więcej klocków LEGO, chociaż tego nie musicie pisać, bo już dużo osób napisało, że chcecie. Także będzie LEGO City, LEGO Ninjago, LEGO Minecraft, też mamy duży zestaw, to chyba Minecraft będzie następny właśnie.
Minecraft.
I tyle. Jak zawsze bardzo serdecznie dziękujemy wam za oglądanie. Trzymajcie się!
Narka!